Dzień dobry, kochani. Prawda, że pięknie? Słońce świeci, niebo jest niebieskie, wiosna w pełni, ptaki śpiewają. Coś wspaniałego. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że podobno wiosna to najpiękniejsza pora na pisanie wierszy. Poeci mówią, że wiosną i jesienią pisze się najlepsze wiersze, wtedy kiedy przyroda się budzi, kiedy zasypia, powstają najsympatyczniejsze, najładniejsze wiersze. Ale znowu, dlaczego o tym mówię? Otóż dlatego, że Biblioteka Miejska poprosiła mnie o kilka słów, żebym wytłumaczyła Wam i wskazała, jak należy pisać wiersze. Problem jest w tym, że ja sama nie wiem, jak pisać wiersze. Wiersze po prostu powstają. Ale kiedy zastanawiałam się, co mogłabym Wam powiedzieć, wymyśliłam sobie takie dwie metafory. Jedna z nich to metafora łódki z kory puszczonej na rzekę. Tą łódką z kory jest jakieś słowo, obraz, jakiś pomysł, który nam się rodzi w głowie, coś, co nas zachwyciło, zaskoczyło, zadziwiło. I tą łódeczkę ze słowa, tą łódeczkę z kory puszczamy na wodę i podążamy za nią. Ona sobie płynie, płynie, płynie. Wiersz powstaje, aż dopływa do brzegu i wiersz jest gotowy. To jest takie zupełnie inny sposób niż budowanie wiersza jak konstrukcji. Są poeci, którzy budują wiersz jak dom. Stawiają fundamenty, budują ściany, wszystko jest bardzo precyzyjnie skonstruowane, a na końcu powstaje dach. I ten dach to jest ta kropka nad wierszem i wtedy wiersz jest gotowy. Co poeta, to pomysł, w jaki sposób tworzyć wiersz. Wszystko może być tematem wiersza. To może być jakieś piękne miejsce, to może być jakieś uczucie, które się w nas zrodziło. To mogą być rzeczy zupełnie zwyczajne. Nie wiem, gotowanie zupy, pieczenie ciasta, wyprowadzanie psa na spacer, albo rzeczy wyjątkowe, takie jak burza w środku lata, rzeczy miłe i sympatyczne, jak przyjaźń czy miłość, albo groźne, jak koronawirus, który teraz panuje na świecie. Wszystko może być tematem wiersza. A i pamiętajcie, wiersze mogą być rymowane, ułożone w strofki, a mogą być tych rymów pozbawione. Mogą to być wiersze wolne, w których każda linijka jest innej długości. Wiersz jest swobodny, nie ułożony w zwrotki, ma dowolną długość. Jedna strofka może mieć 5 czy 10 linijek, a druga tylko dwie. Albo w ogóle tych strofek może nie być. Natomiast jeżeli już tworzycie wiersz rymowany, to pamiętajcie, Żeby miał on wewnętrzny rytm. Kiedy napiszecie taki wiersz, on wcale nie musi być długi. Dwie zwrotki, trzy zwrotki, byle tylko, gdy się go czyta, wiersz płynął. Przeczytajcie go na głos. Mamie, tacie, przeczytajcie na głos razem z mamą i z tatą i sprawdźcie, czy czyta wam się ten wiersz płynnie. I jeszcze jedna rzecz. Rym nie musi być oczywisty, czy jak to dzieci mówią, oklepany. To nie musi być słońce gorące, wiosna radosna. Rym może być nieoczywisty. Wcale nie musi być równy. Wybierzcie sposób pisania wiersza, jaki chcecie. Tylko pamiętajcie, możecie pisać wierszem wolnym, możecie pisać wierszem rymowanym, tylko żeby tak naprawdę oddawał to, co czujecie. Żeby był autentyczny. Powodzenia.